I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Powiem Wam tak, dzisiaj przychodzę ogólnie do Was z takim pomieszanym w sumie y, filmem, ponieważ pomyślałam sobie, a wezmę szybko do Was nagram, ponieważ jak to wszystko pochowam, to nic z tego nie będzie. I y, z czym ja do Was przychodzę? Bo tak jak wspominałam w poprzednim filmiku, ja byłam w Polsce na parę dni, byłam załatwić sprawy, byłam mój, u moich rodziców, no i co ja przywiozłam, co ja dostałam, już Wam pokazuję i zapraszam Was, dziewczyny, do oglądania. Ja oczywiście mam, jak tradycyjnie, kawusie. Mm. Dajcie znać, czy pijecie kawusie, herbatusie, czy wodę. No i zaczynamy ten filmik. Na pierwszy rzut może polecam takie prezenty na Alana Zająca. I tak, już tutaj otwieram, dziewczyny. Dostałam od mojej kochanej siostry. Zobaczcie, co dostałam. Tydym! Przepiękny kubek. Oj, nawet mi pasuje do ścian. No nie wyrobię. Zobaczcie, jaki śliczny. Tutaj jest z takim właśnie złoty, z takim ciemnym turkusem, ale przepiękny jest. Bardzo się fajnie prezentuje. To dostałam taki kubeczek w prezencie. Jeszcze co ja dostałam? O właśnie. Dostałam, wiecie co, dziewczyny, Google Hair Perfume I'm Life. Zobaczcie, pierwszy raz w ogóle widziałam, widzę taki produkt i powiem Wam, że jest to produkt, są to perfumy do włosów. Czy Wy o takim czymś kiedyś w ogóle słyszałyście? Bo ja jestem po prostu pierwszy raz w życiu o takim czymś słyszę. Tak się prezentuje opakowanie. Tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów i nie wiem, gdzie ono to kupiłam, ale powiem Wam, że zaraz wypróbujemy. No jak do włosów, no to trzeba włosy spryskać, nie dziewczyny? O, ale ładny zapach, jak perfumy, normalnie jak takie perfumy do, wiecie, do ciała. A tutaj mamy napisane, że to są y, te y, perfumy do włosów. No to bardzo fajne takie, zobaczymy. Nigdy w życiu nie używałam takiego produktu, więc jestem bardzo ciekawa, ponieważ nie wiem, czy tutaj jakaś jest ulotka po polsku. Nigdzie tutaj nie jest napisane, powiem Wam, po polsku. Nigdzie, dziewczyny.
Nawet nie wiem, jakiej to jest produkcji, yy, powiem Wam, produkt Darmstadt. Może jakiś niemiecki chyba, coś mi się tak wydaje, że chyba niemiecki. Możecie słyszeć dziwne odgłosy, bo w pralce, yy, bo w pralce, bo w tle chodzi pralka. Więc takie coś. I jeszcze dostałam od mojej siostry mój ulubiony Skobo, ten, który Wam zawsze polecam, yy, tusz do rzęs. Jest to maskara, nadaje rzęsom objętość, wydłuża je i podkręca. Ja Wam powiem, że ja uwielbiam te maskary. Pojemność dziesięć, yy, dziesięć mililitrów, tak? Tak, i, ona, i one są w naturze. I jeszcze Wam pokażę, że ja sobie dokupiłam dwie sztuki, ponieważ były, byłam właśnie też w naturze i mówię, już kupuję na zapas, bo to są moje dwie ulubione, więc teraz mam trzy sztuki. A wiecie, maskary są takie, że po prostu dopóki ich nie otworzycie, to możecie spokojnie je przechowywać. Tutaj mamy zero, marzec dwa tysiące dwudziesty piąty, data ważności. I dziewczyny, pamiętajcie, jak idziecie do sklepu Natura, Hebe czy tam Rossmann, obojętnie co, chciałam Wam ym, powiedzieć takie coś, żebyście zwróciły uwagę, jeżeli robicie zakupy, jak kupujecie tusze. Zobaczcie, tutaj te wszystkie tusze mają taką naklejkę przezroczystą i, o, i tu po tym można zobaczyć, czy tusz był otwierany, czy nie. Ja y, weszłam do, y, właśnie do Hebe, y, do Natury i zobaczyłam te tusze. Patrzę w tej takiej szafie plastikowej, jest tych tuszów pięć. Patrzę, oglądam, oglądam, wszystkie otwarte. Jak można y, otworzyć wszystkie tusze po prostu i wiecie co, płacicie później taką kasę dwadzieścia pięć czy trzydzieści złotych za tusz, który jest otwarty. Dajcie znać, czy w ogóle zwracacie uwagę, bo dla mnie to jest szaleństwo. No i poprosiłam panią, y, czy mogę prosić, czy macie jeszcze na stanie te tusze, tylko ja bym chciała nieotwarty, ponieważ wszystkie są otwarte. No i pani zajrzała do szafy niżej i oczywiście miała tam pełen plik i dała mi wszystkie nowe. Więc dziewczyny, uczulam Was na produkty kosmetyczne, jak, jak kupujecie, żeby po prostu były zamknięte, bo wiecie, jak to jest. Pootwierają dziewczyny tam takie, wiecie, jak ja to mówię, małolaty. Młode dziewczyny przychodzą, otwierają i co? I później już jest, jak ja to mówię, dupa. Ponieważ kupujecie, tak jak mówiłam, produkt otwarty. I to jest beznadziejne. Następną rzeczą dostałam The Body Shop. Zobaczcie, tu mamy pojemność trzydzieści mililitrów i są to, jest to, przepraszam, jest to serum, koncentrat Y, koncentrat z czego? Nie wiem do końca, co tutaj jest napisane, ale już Wam otwieram, ale ta pralka wiruje głośno. Tak się prezentuje serum. Moja siostra y, wie, że ja bardzo lubię sera do twarzy i tutaj mi właśnie kupiła Your Youth Concentrate, Drops of Youth. A, czyli z jakichś kwiatów. O, zobaczcie, dziewczyny, to są takie kwiatki i właśnie Youth Concentrate. Nie wiem, co to jest, ale sto dziewięćdziesiąt dziewięć procent naturalnych składników i dziewczyny moje kochane, tutaj mamy znaczek, że nie są forever, co? A, że nie są testowane na zwierzętach, więc bardzo fajnie. I takie kropelki trzydzieści mililitrów jak najbardziej, bo ja uwielbiam takie kropelki czy sera do twarzy. Następną rzeczą, co tutaj jeszcze, wiecie co, zakropię, kupiłam, zakupiłam krople na podrażnione oczy, la, y, nazywają się Lacrimal Natura. Tak się prezentują. Tutaj sobie zrobiłam piętnaście złotych, bo mama mówiła, że ogólnie przez internet wychodziły drożej niż w ogóle w aptece i popisałam sobie cenę, no tak, żebym miała dla siebie. Ból, zaczerwienienie, zmęczenie. Dziewczyny, dajcie znać, czy znacie te krople i wiecie co, co tutaj jest jeszcze napisane. Bardzo fajny skład. Wyciąg, y, wyciągi wodne z zielonej herbaty, świetlika, rumianku i oczaru. Bardzo fajny, naturalny, taki ziołowy składzik, więc kupiłam jedne dla siebie, jedne dla Marcina. I co, dziewczyny kochane, jeszcze przychodzę do Was. Byłyśmy z moją siostrą. Moja siostra odkryła taki fajny butik y, z takimi y, ekskluzywnymi ciuchami. Tu pani, y, to są takie ala niby podróbki, ale to są bardzo takie ekskluzywne, wysokiej jakości. No i właśnie ym, powiem Wam, że tam ta pani ma wszystkie firmy, Louis Vuitton, Guess, no przeróżne, przeróżne. I y, ja sobie y, wybrałam, y, wybrałam, no tutaj już miałam, ściągnęłam z pralki, z suszarki, ponieważ wybrałam sobie takie skarpety, zobaczcie jakie fajne, to są y, te misie, nie wiem jaka to jest, y, nie wiem dokładnie jaka to jest firma i co, wyszło mi z głowy oczywiście, zapomniałam, ale zapewne zapytam moją siostrę i będę wiedziała, no bo wyszło mi z głowy, ja myślałam, że to jest to Burberry czy coś takiego, nie wiem jak to się nawet wymawia, bardzo fajne, dobre jakościowo, ja już je wyprałam, yy, takie skarpety sobie kupiłam. Później yy, następne skarpety tak się prezentują, zobaczcie jakie fajne, wyglądają jak Diory, a to jest w ogóle jakaś inna firma, też bardzo ładna, zobaczcie jakie fajne kolorki i w ogóle te skarpety były po czterdzieści dziewięć, a te chyba czterdzieści. To cena zajebista, powiem Wam, bardzo drogo, no ale cóż. I mamy napisane tutaj sześćdziesiąt pięć procent bawełny i elasten, więc fajny skład, tutaj już mi się metka rozwala, ale Wam wyjmę.
I zobaczcie, jakie jest bardzo ładne wykonanie. Bardzo ładne są te skarpetki. Więc dwa razy takie skarpetki, ponieważ ja sobie będę nosiła do dresów lub do jeansów, podwinę tak i wiecie, na długości będą takie fajne właśnie skarpety. Z czym ja jeszcze do Was przychodzę? O właśnie, mam tutaj, jeszcze Wam tak pokażę, dziewczyny. Proszę bardzo. Mam tutaj fajne y, rzeczy. Y, powiem Wam tak, dawno już, y, dawno, długo szukałam fajnego, obcisłego golfu bawełnianego w prążki i udało mi się zakupić dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastenu. O, to taki, widzicie? O, dobrze widać, że on jest tutaj w prążeczki. Y, to jest rozmiar X L i powiem Wam, że to jest właśnie golfik z Mohito. On jest bardzo obcisły, mi chodziło właśnie o taki bardzo obcisły i rozmiar X L. Dlaczego? Ponieważ jak założyłam L-kę, to nie mogłam przełożyć go przez głowę, dziewczyny. No to jest fajne, zaskakujące, prawda? I tutaj mam tak, jak on jest wywinięty, a jak się go podwinie, to bardzo jest w ogóle bardzo komfortowy i jest bardzo fajny. Zobaczcie w ogóle, jaki ładny. Ten golf w ogóle kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Myślałam, że walnę. Cena po prostu bardzo taniutki i tak jak Wam mówię, polecam serdecznie z Mohito, bo jest bardzo komfortowy i fajny, obcisły. I ja sobie go wystylizuję pewnie z szerokimi jakimiś spodniami. No na pewno jak będę stylizować, to Wam na pewno o tym wspomnę. Później kolejną rzeczą jest, wiecie co, poszukuję fajnych podkoszulek, takich t-shirtów oversize'owych i znalazłam taki, zobaczcie, dajcie znać, czy Wam się podoba, no dość taki fajny glam rock i to jest, powiem Wam, fajny, fajn, bardzo fajna taka, widzicie, bawełenka, rozmiar L i to było, jest napisane Made in Turkey, więc tureckie podkoszulki to ja powiem Wam, że od lat w ogóle, od lat pamiętam, że były bardzo dobre i są dobre, bo długo się je zawsze nosiło. Rozmiar L i też z Mohito. W ogóle te koszulki ja pozrywałam ceny, ale powiem Wam siedemdziesiąt złotych. Ja myślałam, że walnę baranka po prostu, tak Wam powiem. Bardzo droga, bardzo droga yy, taka, taki t-shirt. Nie wiem, może i tańsze są nawet w H M-ie, ale nie wiem jak jakościowo. I mam tutaj kolejną mega zajebistą, zobaczcie dziewczyny, The Rolling Stones. Ja w ogóle też taką podobną kiedyś kupiłam w Mango, w Mango, tak, i ją mam do dzisiaj i ją tak oszczędzam, bo w ogóle mega lubię takie t-shirty. No świetny jest, zobaczcie jak fajnie się yy, prezentuje, więc taki fajny ten t-shirt to dostałam w prezencie od mojej mamy kochanej, więc mega jest ten t-shirt, też duży, taki oversize'owy, eleczka, jestem bardzo zadowolona.
I dziewczyny moje kochane, oczywiście będąc w Polsce, weszłam z moją kochaną mamą gdzie? No gdzie ja mogłam wejść? Kto zgadnie, piszcie mi na dole pod komentarzem, pod y, filmem. Weszłam do lumpeksu. Oczywiście moja mama do mnie mówi: Aneta, lecimy jeszcze raz, dwa, trzy do pomarańczy. Tym razem pomarańcze, bo mojej mamy ulubiony lumpeks Verony niestety zlikwidowali. Nie wiadomo dlaczego. I dziewczyny kochane, co udało mi się zakupić? Udało mi się zakupić oto taką piękną marynarkę. Zobaczcie, jaki piękny kolorek. Trochę jest wygnieciona, ale przepraszam Was za to. To jest w ogóle taki, powiem Wam, styl, typ marynarki vintage. Jeżeli lubicie takie ciuchy, to zobaczcie, ona mi się tak podoba. Ja sobie wyprasuję pięknie, nie zwracajcie uwagi, bo to jest ogólnie już wyprane. I nie zwracajcie uwagi, jak to wygląda, ale powiem Wam, że jest wygnieciony, ale jest przepiękny. Jest w ogóle tutaj akryl z wełną. Zobaczcie w ogóle odszycie tego. No tutaj no nic dodać, nic ująć i po prostu ta metka, wszystko jest tak pięknie po prostu. Zobaczcie dziewczyny, jest tak pięknie wykonane, że po prostu to się w głowie nie mieści. I tak się prezentuje z tyłu. Tak jak mówiłam, jest wygniecione, ale ja Wam może y, zrobię stylówki lub takie, y, zrobię Wam po prostu, mierzymy z tych ubrań właśnie lumpeksowych, ponieważ zawsze się, zawsze wiecie, fajnie jest jak po prostu zobaczyć, jak to wygląda, nie? A nie tak jak ja Wam tylko pokażę. Więc pierwszą rzeczą jest taka fajna marynarka. Y, później następną rzeczą, ja muszę tutaj ściągnąć. Następną rzeczą mamy oto taką fajną bluzeczkę Qui, Quisokue, nie wiem, przepraszam, nie wiem jak to się czyta, tutaj jest taka meteczka, czterdziestka i skład tego, tej bluzki jest napisane siedemdziesiąt dwa procent wiskoza, poliester i elasten. I tutaj mamy napisane Made in Turkey, tak samo dziewczyny. Zaraz Wam pokażę. O, możecie sobie zobaczyć. Tak samo tureckie i powiem Wam, że to jest bardzo fajna taka bluzeczka. To wygląda jak taki żakiecik, ale to jest bardzo dopasowane. Ja Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. To ogólnie jest, dziewczyny, bardzo dopasowane. Tu mi światło tak, yy, słońce raz, raz jest, raz zachodzi i dlatego światło miga, ale przepraszam Was za to. I powiem Wam, dziewczyny, że ja to będę nosiła po prostu pod samą bieliznę, pod sam staniczek, bo to jest dość obcisłe, bardzo ładne wykonanie. Tutaj jest też logo tej firmy, możecie sobie zerknąć.
I co fajnego jest tutaj to, że są kieszenie, więc bardzo fajnie to wygląda do jakichś obcis-, do obcisłych, do mom jeansów lub do jakichś szerokich spodni, podstaniczek. Bardzo fajne, bo tutaj są zatrzaski. I kolejną rzeczą, dziewczyny kochane, mam tutaj oto z firmy Next, rozmiar czternaście. Mamy taką przepiękną marynarkę. Zobaczcie, jak to się po prostu prezentuje. Jest po prostu piękna. Zapinana na ekspresik. Tutaj ma bardzo fajny kołnierzyk. Możecie sobie ten kołnierzyk podpiąć i jest taki look grzecznej dziewczynki, jak ja to mówię. Bardzo ładne wykonanie. Zobaczcie, rękawki, wszystko. Ma podszewkę, to jest najważniejsze. I dziewczyny, zaraz Wam powiem skład tego. Yy, wszystkie ciuchy były prane. Skład mamy tak: siedemdziesiąt procent akryl, dwadzieścia osiem procent wełna, dwa procent lajkra i tyle. I poliester, a podszewka, no tak. No ale ogólnie ym, tak Wam mogę pokazać skład, zobaczcie. I tu jest napisane, że to jest made in Romania, ym, produkt rumuński. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale sklep y, Next zna każdy, y, więc wiecie. Nieważne y, jaka jest, wiecie, produkcja, ale wykonanie to po prostu jest klasa, piękne, piękne wykonanie, więc y, kolejna piękna perełka. No i co? I chyba to na tyle, tak. To na tyle z tych moich, yy, muszę się poprawić, to na tyle z tych moich yy, takich prezentów, zakupów, co zakupiłam w Polsce. Wszystko takie, wiecie, podstawowe, bo ja tak nie szaleję. Yy, dużo mam ubrań w szafie, muszę Wam kiedyś zrobić update i Wam pokazać, co ja w ogóle mam w tych szafach tutaj w nowym mieszkaniu. Yy, jest, teraz mam wszystko na widoku, więc mogę robić fajne stylówy, fajne ubrania. I myślę, że po świętach już Wam coś fajnego nagram, jakieś fajne stylizacje, ponieważ tak mi w duszy gra i chcę właśnie dla Was nagrać. Myślę, że najpierw będzie coś fajnego. Już mam pomysł w głowie, a jeżeli nagram i obejrzycie, to mi dacie znać, czy Wam się coś takiego podoba. Więc dziewczyny, co tam? Dobra, ja już będę na razie się zwijała z tymi rzeczami. Pójdziecie ze mną do kuchni, bo będę coś robić. Więc to by było na tyle. I mam nadzieję, dajcie znać, czy po prostu Wam się spodobał jakiś produkt z lumpeksu lub te t-shirty, a ja pędzę do kuchni i zaraz zrobimy przebiteczkę, co tam będzie robione. No kochane moje, ja już jestem po drugiej stronie kamery, no i co tu będzie grane? Jak, jak są cytrynki, to będzie Robiony soczek. Tutaj mam pojemnik mój ten do lodu, do lodu i będę właśnie tutaj w tym wyciskała soczek z cytrynki i będzie gotowy do picia. Jak każdego dnia rano o poranku piję sok, właśnie wodę z, właśnie z takim soczkiem z cytrynki i do tego troszkę miodziku. Polecam Wam serdecznie, zawsze ja sobie przygotowuję w takich tych dwóch foremkach i to jest takie w ogóle, powiem Wam, szybkie przygotowanie i, i w ogóle zaoszczędzacie czas i to jest bardzo fajna alternatywa właśnie na sok z cytryny, żeby nie marnować cytryny, to wtedy super wyciśniecie właśnie w tym oto właśnie urządzeniu, no i ląduje wszystko do pojemniczków później do, do zamrażalnika i są świetne kostki, można powiedzieć takie, nawet można powiedzieć do lodu, nie? Dobra, kochane, to ja się biorę do roboty. Powiem Wam, że takie soczyste są te y, mm, cytrynki, że zobaczcie, z jednej cytryny ile wyszło klocków. Ja pierniczę, bardzo dużo mają soku, bardzo ładne cytrynki. Kupiłam je w y, Lidlu, tak. Więc z jednej cytrynki to pewnie dwie zużyję i zobaczcie. I tak będzie. No dobra, to Wam jeszcze raz polecam serdecznie.